Przyszłość jest jasna, przyszłość to jest moja pasja. Chcę to rozwijać tak, żeby nie brakło farta. To moja droga, w końcu się odwróci karta. Chcesz robić mi pod górę, to cię jebać standard. Przyszłość jest jasna, przyszłość to jest moja pasja. Chcę to rozwijać tak, żeby nie brakło farta. To moja droga, w końcu się odwróci karta. Chcesz robić mi pod górę, to cię jebać standard. Plan przyszłościowy, w głowie gotowy. Tryb życia zdrowy, kierunek rapowy, ćwiczenie wymowy. Innymi słowy, codzienne dążenie do przyszłości czynem, nie widzę z drinem. Mojej przyszłości systematyczną pracą nadrabiam zaległości. Przyszłość widzę w godności, dzięki systematyczności rozwijania zdolności dadzą większe możliwości. Przyszłość rapu, Karol jak Wojtyła, rap cię kopie jak kryształu bryła. Potężna siła, którą w sobie noszę. Rapowe słowo, ciągle, ciągle głoszę. Przyszłość wnoszę, radykalne działania. Czas pogania, trzeba wykonać zadania. Przyszłość, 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 przyszłość. Trzeba dobrze zaplanować, żeby dobrze wyszło. Przyszłość jest jasna, przyszłość to jest moja pasja. Chcę to rozwijać tak, żeby nie brakło farta. To moja droga, w końcu się odwróci karta. Chcesz robić mi pod górę, to cię jebać standard. Przyszłość jest jasna, przyszłość to jest moja pasja. Chcę to rozwijać tak, żeby nie brakło farta. To moja droga, w końcu się odwróci karta. Chcesz robić mi pod górę, to cię jebać standard.